To nastawienie przed wyjazdem, żeby właśnie pokazać świat i żeby ten wyjazd był również jakąś formą naszej pracy, myślę, że wynika z tego, że moja ówczesna dziewczyna, a teraz już żona, jest dziennikarką, ja fotoreporterem i mamy coś chyba we krwi takiego, że żeby przekazywać informacje, żeby opowiadać o czymś. I chyba właśnie ta idea, w ogóle idea tego wyjazdu zrodziła się z tego, że chcieliśmy trochę zmienić naszą taką rutynę i codzienność, żeby te nasze umiejętności i to, czym się zajmujemy na co dzień, przenieść na taki grunt właśnie no, światowy. Może źle to brzmi, ale chodzi o to, że nie tylko znaczy chodziło o to, żeby jeździć po świecie, ale nie tylko robić zdjęcia pamiątkowe, nie wiem, piramid i murów chińskich, tylko właśnie postarać się znaleźć jakieś takie informacje i przekazywać. Jest to szalenie trudne, tym bardziej, że sama podróż sama w sobie jest bardzo, bardzo no, czasochłonna i energochłonna, ale gdzieś tam każdego dnia pozostawał jakiś czas, żeby właśnie się rozejrzeć. Jak pokazać ten świat? No nie da się, on jest tak różnorodny, że to można tylko pokazać małą cząstkę. Właśnie portretując ludzi, ale w kontekście miejsca danego. To jest chyba najważniejsze, bo jak wyciągniemy samą sylwetkę, samą postać na ulicy, to bardzo często się okazuje, że te osoby wyglądają tak samo w każdym mieście albo podobnie. A jednak jak mamy tutaj szerszy troszkę plan i widać jakąś ścianę, ulicę, samochód, słońce i tak dalej, to już wychodzą różnice. No i nagle się okazuje, że jednak ten świat jeszcze mamy trochę różnorodny i że w każdym kraju jest trochę inaczej. Niektórych jest łatwiej fotografować, niektórych trudniej, ale da się, generalnie się da. Wydaje mi się, że to portretowanie miejsc to jest taka fotografia uliczna, street photography, czyli to jest łapanie takich momentów, które są tylko teraz i które czasem dają się momenty, które czasem daje się przewidzieć.
Czyli szukamy jakiegoś miejsca, który... Znaczy, fotografię najlepiej sobie najpierw wyobrazić, a potem ją zrobić mimo wszystko. Czyli widzimy jakieś miejsce, jakąś ścianę z charakterystycznym na przykład znakiem albo napisem, reklamą i teraz aha, czyli jak to jest fajne tło, jeżeli tutaj by ktoś nadszedł z tej strony i spojrzał na przykład w tym kierunku, to była świetna fotografia. I to nie znaczy, że ja wynajmę kogoś, żeby ten ktoś mi nadszedł, bo to nie taki jest zamysł, ale staję i czekam, aż to się zdarzy. Czasem można czekać minutę, a czasem godzinę, albo i nie doczekać się tej sytuacji, to jest jasne. I tu trochę siebie może wytłumaczę, bo opowiadam o tej ulicznej fotografii, a to było bardzo ciężkie w tej naszej podróży, bo jednak mimo wszystko my podróżowaliśmy i zwiedzaliśmy i każdego dnia były jakieś takie cele do zrealizowania typu, nie wiem, zwiedzić jakąś świątynię, czy wejść na jakiś szczyt. No i gdzieś po drodze pomiędzy punktem A a punktem B rozglądałem się i szukałem takich miejsc i to też trochę zależało od cierpliwości <laughs> osób wokół, czy ja mogłem postać i poczekać na tę sytuację dłużej. Także te moje fotografie ze świata są jakąś taką wypadkową podróżowania i mojego wcześniejszego doświadczenia w fotoreporterce. To nie były wyjazdy stricte fotograficzne, kiedy ja mogłem skupić się na jakimś temacie, obmyśleć wszystko. To raczej było takie łapanie chwil właśnie między zwiedzaniem jednak mimo wszystko i poznawaniem tych kultur. Zrobiłem, co mogłem. To jest chyba coś takiego, o czym się nie myśli. Po prostu jeżeli ktoś jest ciekawy świata i otwarty na świat, to po prostu to wszystko chłonie. I to jakoś tak się zbiera do kupy i zdjęcie wychodzi. Nie zawsze, czasem nie wychodzi. Czy fotografowałem zmysłami wszystkimi? No nie wiem. Generalnie staram się być osobą otwartą na świat i mieć oczy dookoła. I szukać takich charakterystycznych miejsc i albo elementów, które są tylko w danym kraju, a nigdzie indziej. No tak, no mi się wydaje, że trzeba być po prostu otwartym na świat i na ludzi przede wszystkim i zaufać im i spróbować, żeby ci ludzie zaufali tobie, bo to jest bardzo ważne. Wiadomo, że teraz w każdym kraju jest rzesza turystów i niektórzy już tego po prostu nie chcą, ile można robić zdjęć, znaczy ile można pozować do zdjęcia. Trzeba jakoś takich przekonać swoim uśmiechem albo spojrzeniem, bo zazwyczaj bariera językowa jest za duża.
Idealną sytuacją jest właśnie, jak mamy czas, wydaje mi się, żeby poznać kogoś, że przed złapaniem aparatu i zrobieniem właśnie pierwszego zdjęcia, żeby z kimś porozmawiać, kogoś popytać o różne rzeczy, pokazać, że ma się dobre intencje i żeby ta osoba właśnie nam w jakiś sposób zaufała. Nie jest to zawsze możliwe, a w takiej podróży to jest bardzo, no wręcz niemożliwe właśnie. Często te poznawanie się było skrócone po prostu właśnie do uśmiechu, do tego, żeby pokazać aparat, minę, że super i że zrobię i nie wiem, mieć nadzieję, że swoim uśmiechem się przekona daną osobę. Ja wtedy miałem w którymś momencie już brodę do pasa, długie włosy i przetarty t-shirt wyblakły i tak mam wrażenie, że to nawet ludzi <laughs> przekonywało bardziej, niż gdybym był jakimś wyglancowanym fotografem, który pewnie zaraz zdjęcie sprzeda i znaczy nie obrażając żadnych fotografów, nie to mam na myśli. No ale budziłem, mam nadzieję, zaufanie w jakiś sposób i w ten sposób, bo jest też bariera językowa po prostu. Ja nie mówię w języku hiszpańskim, w żadnym języku azjatyckim, więc jeśli ktoś nie mówi po angielsku, to dla mnie to już był problem. I chociaż obowiązkowo w każdym kraju, do którego się jedzie, powinno się znać chociaż kilka podstawowych słów typu dzień dobry, przepraszam, dziękuję. I czasem nawet to wystarczy. To jest trochę jak z nami Polakami, jeżeli ktoś do nas przyjedzie z zagranicy i powie trzy słowa po polsku, to my już się bardzo cieszymy, bo wiemy, że nasz język jest bardzo trudny. I trochę tak jest właśnie w świecie, w takich krajach w Ameryce Południowej, a nawet jeszcze bardziej w Azji, gdzie no, dla nas języki azjatyckie to jest zupełnie inna rodzina języków, czyli znając kilka słów i uśmiechając się, to już często robi robotę, że tak powiem. Także wracając do pytania, może idealną sytuacją jest to, kiedy możemy dowiedzieć się czegoś o danej osobie wcześniej, a potem przed zrobieniem zdjęcia porozmawiać z tą osobą i ją poznać i to nie chodzi tylko, że my poznajemy tą osobę i nam to pomoże, tylko że ta osoba fotografowana poznaje nas i jednak w typowym portrecie najważniejsze jest to spojrzenie i to otwarcie się osoby i słuchanie nawet naszych jakichś tam poleceń, bo ktoś może się, jak ktoś nam nie zaufa, nam mówię, uogólniam fotografom, to się usztywni i każdy twój pomysł będzie uważać za idiotyczny, albo może nie powie tego wprost, ale no nie wiem, dajmy na to, poproszę kogoś, żeby tak się oparł, a co ja tutaj będę się wyglądał jak filozof albo coś takiego, jakiś taki tekst. Także no to jest takie poznawanie się nawzajem, wzajemne.
Wydaje mi się, że dobra fotografia ma kilka warstw swoich i może na tym to polega, że nawet jeśli tą uwagę naszą w pierwszym momencie skupimy na osobie, bo tak jak mówisz, właśnie osoba przyciąga, tym bardziej jeszcze jak patrzy w obiektyw, to ten wzrok nas przyciąga, znaczy osoby, która ogląda zdjęcie, to automatycznie przyciąga, ale no, wierzę w to, że na dobrą fotografię człowiek poświęca więcej niż 2 sekundy i jak właśnie patrzy na nią dłużej, to nagle widzi, że oprócz tej osoby i tego spojrzenia, to tutaj jest ciekawy drugi plan, a czasem i trzeci plan i to jest wtedy fantastyczna sytuacja, jak tych planów jest więcej i które się nakładają i właśnie jakoś ze sobą koreluje, ale prawdą jest właśnie to, że wzrok i jakby sama twarz przyciąga największą uwagę. W tej mojej całej przygodzie z fotografią zwróciłem też uwagę, że znaczy, może trochę odniosę się do takiej mojej codzienności fotograficznej tu w Polsce, <laughs> znaczy w Toruniu. Jak robię komuś portret i mam okazję pokazać to zdjęcie, to choćbym nie wiem jak się starał i myślał, jakie jest tło, jakie jest ustawienie osoby, jakie jest tam światło, to po prostu 99% ludzi pierwsze co tylko patrzy na swoją twarz i reaguje na to, czy dobrze wygląda. I jeżeli ten, że tak powiem, egzamin jest zdany, czyli jeżeli osoba portretowana, jej się podoba wyraz twarzy, to dopiero wtedy spojrzy na ciąg dalszy zdjęcia. To może czasem powodować u fotografów jakąś tam lekką frustrację, bo można mocno się starać i wymyślać tutaj nie wiadomo co, że na przykład przez jakąś szybę z odbiciem światło tylne coś, a ktoś spojrzy i powie, że ma, no nie wiem, że widać szparę między zębami albo coś takiego i koniec. I już zdjęcie jest skasowane. Także to jest trochę właśnie dowodem na to, że jednak głównie przyciąga twarz i spojrzenie, a cała reszta jest takim jakby, no nie nazwałbym dodatkiem. Dla fotografa to jest bardzo ważne, a dla osoby, która <laughs> jest portretowana, jest na drugim planie właśnie, nie? Jest mniej ważne. No, każde miejsce jest trochę inne. Z jednej strony ten świat nasz cały jest, no, jest globalizacja i szczególnie kraje kapitalistyczne wyglądają, znaczy źle to powiedziałem, przepraszam, jeśli mogę. Świat się ujednolica i wszędzie, gdzie jedziemy, ludzie są podobni do siebie, ale jednak coś je wyróżnia. No, dajmy na to Nowy Jork. Jeżeli widzimy miasto, nie, akurat nie byłem w Nowym Jorku, ale jak widzimy zdjęcie, nawet jeśli to jest portret taki uliczny, nazwijmy to, no to chyba każdy pozna, że to jest Nowy Jork. Nie wiem, coś w tym jest i to nie musi być, nie wiem, ten most brukliński w tle, to może być zwykła ulica, ale ma to coś w sobie takiego, że człowiek poznaje, że to jest Nowy Jork.
No i każde miejsce ma taką jakby swoją no, duszę, powiedzmy górnolotnie, która jest właśnie taką informacją dodaną, może tak. Robiąc portret, najważniejsza jest postać, ale to, co jest w tle, jakby informuje nas o tym, albo gdzie to jest, albo kim ta osoba jest i czym się zajmuje. Może trochę teraz też nawiązuję do takiej mojej właśnie zawodowej bardziej pracy jako fotoreporter dla gazety, kiedy często robiąc portret, musiałem pokazać, czym ta osoba się zajmuje, tak? Czyli jak, nie wiem, to robiłem zdjęcie lekarza, no to ten lekarz powinien mieć, może nie powinien, ale dobrze, jakby miał na przykład słuchawki na szyi i już mówiło to, kim jest, albo w tle był jakiś zielonkawy parawan i tak dalej. I to jest taka wartość informacyjna, ale równie ważna. No, będąc fotoreporterem, jakby mam obowiązek pokazywania rzeczywistości, mi się wydaje, i tak naprawdę nie jestem przyzwyczajony do takiego lukrowania i do szukania tylko pięknych kadrów, tak zwanych, powiedzmy, landschaftów, <laughs> landscape. Czyli jadąc tą podróż, no ja chyba starałem się fotografować rzeczywistość taką, jaka jest, ale dla każdego to jest inna rzeczywistość, ale jak przeglądam czasem te moje zdjęcia z tej podróży, to widzę, że jednak większość zdjęć to nie były właśnie jakby wulkany, wodospady i piękne lasy o zachodzie słońca, tylko jakby taka właśnie codzienność, taka ulica. Znaczy ciężko jest zrobić zdjęcie, którego już nikt wcześniej nie zrobił, to na pewno. No, każdy ma teraz aparat i każdy robi zdjęcia, ale no, to z tym też sztuką jest z tym zdjęciem dotrzeć do odbiorcy i pokazać w taki sposób, jaki się chce. No ja robiłem, co mogłem. <laughs> To znaczy, mając swój bagaż doświadczeń jako fotoreporter, szczerze mówiąc, nawet starałem się w którymś momencie robić takie cukierkowe obrazki, bo mi tego brakowało właśnie, bo pracując w gazecie codziennej robi się zazwyczaj dziury w drogach, albo taką szarą rzeczywistość, albo nie wiem, budowę jakiegoś muzeum, albo czegoś tam, albo właśnie portret lekarza. I trochę brakowało mi takich ładnych obrazków i na pewno przez dłuższy czas skupiałem się na tym, żeby zrobić, nie wiem, wodospad Iguazu po prostu. To jest pierwsza rzecz, którą w naszej podróży zobaczyłem, a którą po prostu szczęka mi spadła, jak zobaczyłem ten cud natury. No więc tam starałem się zrobić po prostu niesamowite zdjęcia tej wody, tego żywiołu. Gdybym pojechał tam pod koniec podróży, to pewnie trochę inaczej bym na to spojrzał.
Może właśnie na ten ogrom turystów, który tam chodzi i cik, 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 i ogląda to i ciężko jest w ogóle skupić się i mieć ten wodospad. No nie ma opcji, że ma się dla siebie, ale żeby obejrzeć ten wodospad, trzeba omijać tam wycieczki turystów i uważać, żeby nie zaatakował nas na przykład ostronos, taki tam zwierzak chodzi i wyrywa torby z kanapkami. Tak, na pewno. Przed wyjazdem pracowałem 7 lat jako fotoreporter i to mi weszło w krew bardzo. To znaczy wyjeżdżając, z jednej strony decyzja o wyjeździe ja się podjąłem, chcąc zmienić otoczenie i zmienić to, co fotografuję, ale nie mogłem się oderwać od swoich umiejętności i od swojego doświadczenia, to jest po prostu niemożliwe. No czasem nam zamyka różne takie... Pracując do gazety, stricte dla gazety też trzeba się czasem jakimiś regułami kierować i potem ciężko ich się pozbyć z głowy. I ten wyjazd też miał to na celu. Nie wiem, czy mi się udało, nie wiem, czy mi się coś otworzyło po powrocie. Trochę podejście do świata na pewno mam inne, co też jest ważne w fotografii. No ale tak, raczej miałem podejście do tego świata stricte fotoreporterskie. <laughs> Czyli szukałem jednak wydarzeń, szukałem tego, żeby coś się działo. Nie wiem, nie wstawałem specjalnie na przykład, mówię to z przykrością może nawet, że o 5 nad ranem, żeby zrobić wschód słońca w danym miejscu, bo sobie wymyśliłem, żebym chciał, nie wiem, właśnie dany jakiś wulkan czy wodospad mieć w takim, a nie innym oświetleniu. Bardziej chyba mnie ciekawiło to, co się działo jakby trochę po tym, jak się zachowują turyści w danym miejscu, no i osoby, które tam właśnie przebywają. Wiem, że polubiłem pustynię na przykład. O, tego się nie spodziewałem przed wyjazdem. Niesamowite to sobie. Znaczy może dlatego, że jakby trochę... O, może tak powiem, że w pracy fotoreportera w gazecie trzeba przekazać informacje i wtedy zdjęcie dobrze, jeżeli tych informacji ma dużo, co często wiąże się z tym, że ono jest takie zapełnione całe, że każde miejsce fotografii jest, coś jest, albo jest postać, albo jest jakaś rzecz, albo jest właśnie charakterystyczne tło. I chyba brakowało mi takiej fotografii, no nie wiem, minimalistycznej nazwijmy tego, czyli że mam zdjęcie, na której na 4/5 zdjęcia nie ma nic, ale jest ten jeden element, który przykuwa uwagę. Takich zdjęć wcześniej do gazety nie mogłem robić, a tu nagle Mogłem się na takie miejsca otworzyć i może dlatego właśnie tak mi się spodobały pustynie, jako miejsce po prostu z nieograniczoną przestrzenią i gdzie wzrok nie sięga, to po prostu widać tylko linię horyzontu. O, Salar de Uyuni w Boliwii, to jest taka pustynia solna. To jest niesamowite miejsce po prostu, która jest po prostu, to jest biała ziemia i jak okiem sięgnąć jest tylko albo błękitne niebo, albo właśnie biała ziemia i strasznie trudno jest, nie ma punktów odniesienia i czasem coś jest małe, coś jest, nie wiem jak to wytłumaczyć, chyba trzeba pojechać albo zobaczyć chociażby zdjęcia, ale perspektywa jest tam strasznie zaburzona. No to były niesamowite miejsca, choć kardynalny błąd tam popełniłem, nie wziąłem ze sobą okularów przeciwsłonecznych. To po prostu nie dobrze, że wzroku nie straciłem, <laughs> prawda jest taka, bo tak musiałem mieć przymrużone cały czas oczy i coś tam zrobiłem, no ale to było niesamowite miejsce i wracając do tych moich zdjęć z podróży, może właśnie to mi się podoba, że mogłem w tej podróży zrobić zdjęcia takie minimalistyczne, takie, że robiłem je generalnie też dla siebie, to też jest trochę inaczej, że nie musiałem spełniać żadnych warunków, tylko mogłem robić to, co mi się podoba i tak jak ja chcę, bo nikt mi niczego nie kazał, nikt niczego nie wymagał. No więc takie zdjęcia, gdzie wcale dużo nie ma, a jednak coś jest przykuwającego uwagę. Aha, i zacząłem fotografować też czarno, znaczy fotografować potem na etapie obróbki, ale robiłem zdjęcia czarno-białe, których też wcześniej przez te 7 lat do gazety nie robiłem, bo jednak żyjemy w kolorze. A tutaj mogłem się zabawić i trochę te zdjęcia wywoływać, nazwijmy to w czarno-bieli i to mi się podobało też, to miało swój klimat taki. Ale wiem też, pamiętam na przykład też porażki z tej podróży, też trzeba się przyznać. Nie wszędzie było łatwo robić zdjęcia, na przykład Boliwia jest takim krajem, który jest na mojej liście krajów, które są niesamowite i zdaję sobie z tego sprawę, ale nie zrobiłem tam ani jednego dobrego portretu czy zdjęcia kobiet boliwijskich, które są niesamowite. To jest kraj, który jest, tam jest prawie ponad 90% ludności to jest rdzenna ludność i kobiety chodzą po prostu w tradycyjnych strojach na co dzień, na ulicy. To jest trochę tak, jakby byśmy tutaj w Toruniu, nie wiem, kobiety idąc do biura, do pracy ubierały się w stroje kujawiaka, tak? Nasze tutaj regionalne. I tam tak jest i Miałem niesamowitą ochotę zrobić, znaczy to jest przykuwający tak wzrok, jak się przyjeżdża, my akurat przyjechaliśmy z Chile. Niesamowicie to przykuwało wzrok, ale te kobiety są tak groźne, że ja się po prostu bałem. <laughs> I jak już spróbowałem, to mnie ktoś pogonił raz. Ja nie mówię, że tak jest zawsze, ale pierwsze doświadczenie było złe, spojrzenia były wrogie i po prostu jakaś blokada się we mnie stworzyła. I spędziłem w Boliwii chyba 12 dni i w zasadzie nie mam ani jednego dobrego zdjęcia tych cholitas, o właśnie, bo są cholitas, tych kobiet w tych tradycyjnych strojach, więc to jest akurat moja porażka i mam nadzieję, że kiedyś będę miał okazję to poprawić. Ale właśnie każdy kraj jednak ma coś takiego charakterystycznego, innego i niektórych się łatwiej fotografuje, w niektórych trudniej. Tam było mi trudniej. Może też wiązało się to z tym, że to było po 2 miesiącach podróży, kiedy przyszedł taki pierwszy kryzys i fizyczny, i taki psychiczny. Bo jednak podróżowanie jest piękną sprawą, ale też męczącą. I akurat te dwa pierwsze miesiące minęły w Boliwii i nie miałem takiej energii, takiej siły, żeby się przebijać przez ten, nazwijmy to, mur taki stawiany przez właśnie to tam mieszkańców Boliwii. Trochę się zapętliłem. Znaczy idealną chyba dla mnie sytuacją jest pójście na żywioł. Ja lubię iść na żywioł. Z jednej strony wiem, że fotografowie lubią ustawiać sobie światło z tyłu, z przodu i tak dalej, żeby zapanować nad sytuacją od A do Z. Ja chyba mam taką sytuację, że ufam, że coś z tego wyniknie, z tego chaosu wyniknie coś fajnego i dlatego właśnie, jak wspomniałem wcześniej, lubię się, że tak powiem, wbijać ludziom do domu, robiąc zdjęcia, niekoniecznie spodziewając się, niekoniecznie wiedząc, czego się spodziewać. Zawsze mam nadzieję, że w każdym mieszkaniu albo właśnie w ogródku znajdzie się miejsce, gdzie o, tu jest super, żeby kogoś sfotografować, bo tu jest takie, a nie inne tło. Trochę tam to świetlę, ale jakoś nigdy z tym nie przesadzam. I jeżeli się można, jeżeli się da, to w ogóle nie doświetlam. Bardzo lubię przy naturalnym świetle robić zdjęcia. Może to wynika też właśnie z tego, że <laughs> większość portretów robiłem w życiu w pośpiechu, albo pędząc na jakiś, tutaj mówię a propos tej podróży, pędząc na jakiś pociąg albo połączenie, albo właśnie robiąc zdjęcia do gazety, gdzie jest zawsze zdjęcie musi być na teraz, a nie na za tydzień. Dlatego chyba się przyzwyczaiłem do tego, że większość portretów robię właśnie Przynoszę na plecach swoją tak zwaną fabrykę, czyli aparat i 2 czy 3 obiektywy, lampę błyskową, no i staram się zrobić to, co mogę. <laughs> Także jak nie wiem, gdzie będę fotografował, to może nawet jest fajnie czasem. To dodaje takiej pikanterii i dodaje może mi, że nagle przez 5 minut muszę naprawdę być super skupiony i widzieć wszystkie tam miejsca, kąty i elementy, które mają się złożyć potem na fajną fotografię. I chyba tak lubię.